Cześć, witajcie na kanale W drodze do domu. Dzisiaj temat geometria, zbieżność kół. To jest koło samochodu. Tam widać wahacz, tu widać drążek reakcyjny. Myślę, że zwłaszcza co starsi widzowie tego kanału już się pokapowali, o jakie auto chodzi. Oczywiście to będzie tylko nasz eksponat. Do porozmawiania właśnie dzisiaj o geometrii zawieszenia, o zbieżności kół. Konkretnie, co to jest, do czego to służy, z czym to się je, co się reguluje, co się zmienia i na co to ma wpływ. Jest koło oczywiście bardziej współczesnego samochodu. Jest dużo szersze, dużo większe. Ale tak czy siak, jedno i drugie koło prowadzi nam samochód. Trzymamy kierownicę, skręcamy sobie w lewo, skręcamy sobie w prawo, a czasem jedziemy na wprost. I można było sobie zadać pytanie, ale właściwie po co nam ta zbieżność? Po co ta geometria? No, jest wbrew pozorom bardzo ważna. Ona decyduje między innymi o tym, jak nasz samochód się prowadzi, jak skręcamy, jaki mamy komfort jazdy, jakie mamy osiągi samochodu na przykład w zakrętach, czy możemy jakiś zakręt pokonać szybciej, wolniej, ale też decyduje o tym, jak się nam jedzie, z jakim komfortem, jak łatwo nam się skręca. No bo właściwie można byłoby sobie właśnie zadać pytanie, a jakby nie było czegoś takiego jak geometria, zawieszenie, byłoby po prostu wszystko na stałe, tylko byśmy sobie skręcali lewo, prawo. Dlaczego by nie mogło tak być w samochodach? Po co tu w ogóle cokolwiek ustawiać? Czy nie można by tego było zrobić na sztywno? No nie, nie dałoby się. I tu Wam w tym filmie między innymi też chcę po prostu to pokazać. Dlaczego mamy takie coś jak geometria zawieszenia? Dlaczego mamy to regulowane? Zacznijmy oczywiście od podstaw. Koła w samochodzie mogą być ustawione na różny sposób. Generalnie w każdym parametrze, czy to jest zbieżność kół, czy to jest pochylenie koła, czy to jest wyprzedzenie kąta sworznia zwrotnicy, jest zazwyczaj wartość ujemna i dodatnia. No dobra, to już wiem, że teraz pewnie zamieszałem, ale wbrew pozorom to nie jest takie trudne. Spójrzcie na ten obrazek. Koła samochodu w niektórych autach tak jest, mogą być ustawione, jak to się mówi w cudzysłowie, na zero. Czyli że są one ze sobą równolegle. Lewe i prawe koło, zarówno ze przodu i z tyłu swojego, powiedzmy, okręgu, ma między sobą taki sam odległość, taki sam wartość. W takim przypadku mamy właśnie koła ustawione równoległe, zbieżność kół lub też rozbieżność, ten parametr wynosi 0.
Ale niekoniecznie zawsze tak musi być. I najczęściej właśnie tak nie jest. Samochody mają czasami tak zwaną rozbieżność lub czasami zbieżność. No właśnie. Powszechnie się przyjmuje, że jadę ustawić zbieżność kół. Muszę ustawić w swoim samochodzie zbieżność. Często w komentarzach a propos filmu, w którym na przykład robię coś przy zawieszeniu, pytacie, czy trzeba ustawić w tym zbieżność? No, ja odpisuję tak lub nie, zależy od tego, co robimy. Ale generalnie, co ciekawe, najczęściej większość współczesnych samochodów, dlatego że większość współczesnych aut ma napęd tylko na przód, ustawiamy tak naprawdę rozbieżność. Niektóre auta mają ten parametr ustawiony przez producenta, ustalony na 0, to jest jedna prawda. Ale najczęściej właściwie te samochody mają tak zwaną rozbieżność kół, czyli jakby przód koła jednego i drugiego, lewego i prawego, są od siebie bardziej oddalone, a natomiast tylnia część koła są do siebie zbliżone, co tutaj możecie oglądać na obrazku. Jeżeli sobie spojrzymy na to, no to można by się zastanowić, ale zaraz, ale po co to właściwie jest? No przecież wtedy chyba powinno być coś nie tak. Będzie mi zdzierało opony. Zresztą nieraz się spotkałem z taką informacją, że na przykład ustawiając komuś zbieżność, on pojechał na... Miałem kilka takich przypadków, serio. Pojechał na stację i na stacji mu powiedzieli, że jest źle ustawiona zbieżność, bo nie jest zero. Nie było zero, słuchajcie, bo nie było zero. Ale to nie jest tak, że musi być zero. Znaczy nie wiem, jak diagnosta w ogóle mógł, okej, no mógł nie wiedzieć, ile jest w takim aucie wartość powinna wynosić, ale powinien powiedzieć klientowi, że wartość jest tyle i móc sprawdzić, a ma urządzenie do tego, ma bazę danych, ile powinno być. I to nie jest tak, mówię, że za każdym razem powinno być zero. Chciałem Was na to właśnie uczulić. Jeżeli jedziecie na zbieżność samochodu, no to owszem, są takie auta, w którym jest zero, ale jeżeli z zasady ten, kto Wam ustawia geometrię, ustawia zbieżność kół, ustawia Wam auto zbieżność na zero, nawet nie patrząc, ile powinno być, no to sobie już pomyślcie, ale może to niekoniecznie warto w ten miejsce jeździć. Dlatego, że każde samochody mają przez producenta ustaloną wartość. Czy ona powinna być koła rozbieżnie, czy zbieżnie, czy na zero, właśnie jest duża różnica. Zbieżność kół we współczesnych autach jest generalnie podstawową i najważniejszą tak naprawdę tutaj wartością. Jest parametrem, który właściwie jest jedynym regulowanym we współczesnych autach. Nie we wszystkim, oczywiście, natomiast poza jakimiś autami, mówię, bardziej terenowymi, sportowymi, jakimiś bardziej skomplikowanymi zawieszeniami, typowe samochody takich, wiecie, segmentów A, B, C, kompakty, D. Większość aut właściwie ustawiamy z przodu tylko zbieżność kół. Dlatego, że dzisiaj rozmawiamy tylko tak naprawdę o osi przedniej. Oś tylna jest zupełnie oddzielnym zagadnieniem. Tak, w niektórych autach z tyłu się reguluje, w niektórych autach się z tyłu nie reguluje zbieżności i geometrii. Najczęściej, jeżeli mamy z tyłu zawieszenie w postaci belki, w większości samochodów tak jest, to po prostu nie ma żadnej tam regulacji i tam nic nie ruszamy. Tam po prostu powinno być dobrze. Ok. Zbieżność kół jest właściwie dosyć prostym tematem. No bo jak to ja Wam pokazałem na obrazku, albo są one zbieżne, albo rozbieżne. Więc generalnie myślę, że mam nadzieję, że to zrozumieliście.
Na początek tu na przykładzie naszego dużego Fiata omówimy sobie jeszcze, jakie są sposoby regulacji tej zbieżności. Tutaj w przypadku Fiata 125P, Poloneza, ale nie tylko. Regulujemy przez popuszczenie tych dwóch obejm i wtedy tutaj jest taka śruba rzymska, która nam powoduje, że końcówka kierownicza i drążek kierowniczy ze sobą się oddalają albo zbliżają. To nie jest nic niezwykłego. To rozwiązanie było bardzo powszechne. Bardzo długo stosował je Mercedes. Miał na przykład takie rodzaj Opel Omega. Miał tego typu rozwiązanie. Mercedesy bardzo długo miały takie rozwiązanie. Chryslery, no, czyli takie właśnie Mercedesopodobne. To jest takie rozwiązanie. One występuje najczęściej, kiedy nie mamy, najczęściej, one właściwie praktycznie, no może nie zawsze, ale najczęściej właściwie występuje wtedy, kiedy mamy zwykłą przekładnię kierowniczą, a nie listwową, czyli tam zębatą, jak się tak, czyli coś takiego jak tutaj. Tutaj jest, zobaczcie, o to takie zawalone, bo to jest zawalone, słuchajcie, wszelkiego typu maziami i na to oczywiście trochę się brudu przykleiło. To jest zwykła przekładnia kierownicza, nie zębata, nie listwowa, czyli nie taka, którą Wam już kiedyś pokazywałem na moim kanale, tylko właśnie tego typu. I kiedy mamy tego typu przekładnię kierowniczą, to mamy najczęściej właśnie drążek pośredni i tak dalej i mamy w ten sposób regulowaną zbieżność. Jak jest w innych współczesnych samochodach, to sobie pokażemy później. Pod koniec będzie taki materiał, który pokaże na przykładzie Forda Focusa, jak regulujemy we współczesnym samochodzie. No dobrze, to mamy chyba zbieżność kół, tą podstawowe informacje już zaliczone. Wiemy, co ta zbieżność powoduje. Przypominam, może koła mogą być zbieżne, rozbieżne i to jest obowiązkowe do regulacji. Kiedy musimy zrobić zbieżność kół, to myślę, że pokażę Wam na koniec. Ale to nie jest jedyny parametr, który występuje. Tych parametrów oczywiście jest więcej, natomiast takie podstawowe to można powiedzieć, że określimy sobie trzy. Oprócz zbieżności kół, też kąt pochylenia koła oraz kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy. I co to jest kąt pochylenia koła? Rzeczywiście we współczesnych samochodach coraz rzadziej mamy możliwość jego regulacji, ale nie wszystkim. Zdarza się. Zdarza się, że auta mają planowo przez producenta to przewidziane lub w ramach jakichś luzów montażowych ten kąt może się zmieniać i też trzeba na to zwracać uwagę. Tak na przykład często jest w Oplach Astra, dwójkach, trójkach, tam po prostu o tym wspominam zresztą w moich filmach i Wam pokazuję to, jak to, na co zwrócić uwagę, żeby nie przesadzić. A co to jest? No załóżmy, że tutaj teraz do tej piasty przymocujemy te nasze koło. Są samochody, w których koło stoi pionowo, czyli tutaj powinien być pion. Ale jest to bardzo rzadko. Najczęściej mamy kąt pochylenia w ten sposób albo w ten sposób.
No dobra, ale dlaczego tak się dzieje? No, to już producenci, konstruktorzy właściwie, budując samochód przewidzieli, że odpowiedni sposób pochylenia koła, albo ujemny, albo dodatnie, spowoduje, że samochód będzie zachowywał się w określony sposób w czasie jazdy, w zakrętach, albo na przykład łatwiej będzie się kręcić. We współczesnych samochodach właściwie mamy we wszystkich już wspomaganie kierownicy, więc nie ma to takiego znaczenia. Natomiast często mniejsze samochody kiedyś, szczególnie takie powiedzmy A, B, te mniejsze auta, Corsy, Uniacze i tak dalej, Citroeny małe, one miały często koła pochylone w ten sposób. To powodowało, że na przykład łatwiej się nam kręciło, kiedy musieliśmy manewrować. To był jeden z powodów, nie tylko. Natomiast jedną z też z zalet było to, że chodziło o ten samochód i miał po prostu większy skok koła kiedyś. No wiecie, jakie kiedyś były dziury i drogi. I to powodowało, że zawieszenie nie mogło tak jak teraz pracować po parę centymetrów, tylko musiało rzeczywiście. Myślę, że ci, co oglądali, <laughs> słuchajcie, na przykład Żandarma Saint-Tropez, pamiętacie, jak tam w tym 2CV jeździła ta po prostu siostra zakonna z Louisem de Funès i było widać, jak w 2CV to koło pracuje. To nie było tak jak w współczesnym samochodzie, że tyle pracuje, tylko po prostu góra dół, góra dół. No i to powodowało, że zawieszenie <laughs> samochodu też, kiedyś było MacPherson i tak dalej, było trochę inne zawieszenia, powodowały, że tak naprawdę koło chodziło po takim łuku niemalże, więc najczęściej samochody, żeby były podniesione, po prostu żeby stały wyżej, żeby mogły pokonywać te nierówności terenowe, powodowało, że zawieszenie wychodziło w ten sposób. Ale nie jest to dobre. Tego typu zawieszenie było, ma to rozwiązanie pewne swoje zalety, ale tak naprawdę tylko właśnie w takich małych, niewielkich samochodach, kiedy jeździmy z niewielkimi prędkościami. Przy jeździe z wyższą prędkością jest to wręcz niebezpieczne. Dlatego większość samochodów zdarza się, że ma koło postawione pionowo, że tak powiem, czyli ten kąt pochylenia jest zerowy, ale bardzo rzadko oczywiście, lub bliski zeru, może tak. Natomiast w większości samochodów kąt pochylenia jest w jakiś sposób ujemny, czyli koło jest pochylone w ten sposób, żeby sobie zwrócić na to uwagę, czyli góra koła jest bardziej schowana do samochodu, a dół koła odstaje. Co to nam powoduje? Tego typu rozwiązanie powoduje nam, że znacząco lepiej prowadzi nam się auto. Samochód dzięki takiemu rozwiązaniu jest dużo bardziej stabilny. No, z prostej przyczyny. Wyobraźcie sobie sami, kiedy stoicie na baczność i macie stopy do siebie bardzo i ktoś was pchnie z boku, bardzo łatwo was przewrócić, ale kiedy rozstawicie nogi w pozycji powiedzmy do pajacyka, no to jesteście dużo bardziej stabilni, dużo ciężej was przewrócić. I tak niejako jest samochodem. Samochody zwłaszcza sportowe, nie mówię już o autach do driftu, ale to jest świetny przykład tego, no, przegięcia może aż za bardzo, ale ten negatyw wtedy jest aż bardzo, bardzo zrobiony aż w ten sposób. Samochody w ten sposób postawione kołami, każde auto taki ma, tylko wiecie, to są niewielkie wartości, które może gołym okiem tego właśnie nie widać, widać to na aparaturze pomiarowej. Jednak w ten sposób ustawienie koła, no ja tutaj to aż za bardzo wystawiłem, no to jest taki właśnie przykład, jak wam podałem, takiego podparcia się samochodu, kiedy wchodzicie w zakręt, Takie ustawienie koła powoduje, że minimalizujemy efekt wyjeżdżania przodem, czyli podsterowności. Gdyby tego nie było, gdyby na przykład taki duży Fiat miał koła ustawione, czy inny współczesny samochód miał ustawione na zero, albo właśnie tak jak powiedziałem Wam w plusie, czyli wtedy dół koła się chował, no to wtedy ta podsterowność jest dużo, dużo bardziej prawdopodobna, że możemy tym przodem wyjechać. Dlatego też generalnie każde auto obecnie współczesne ma kąt pochylenia ujemny, ten dół troszkę bardziej jest wysunięty, ale to nie są takie wartości, które aż gołym okiem widać, natomiast one w zestrojeniu z innymi parametrami, skokiem amortyzatora, sprężyny, ustawieniem zbieżności, bo to też ma znaczenie, i kątem wyprzedzenia sworznia zwrotnicy, powodują nam to, że samochód w jakiś określony sposób się zachowuje. Lepiej się prowadzi, a może bardziej komfortowo, łatwiej na przykład nim manewrować, a może trudniej manewrować, ale za to właśnie lepiej się prowadzi w zakrętach. Coś za coś. Tego typu ustawienia zawieszenia zaprojektowane już przez konstruktorów nie powinniśmy nigdy zmieniać. Nie powinniśmy uważać, że jesteśmy mądrzejsi, dlatego że zazwyczaj prowadzi do bardzo negatywnych skutków. Także jak widzicie, kąt pochylenia koła jest no, bardzo ważny. A jak regulować kąt pochylenia koła? No tutaj sprawa jest trochę bardziej skomplikowana i generalnie wielu producentów tak naprawdę robi to na swój sposób. Czasami są jakieś przy mocowaniach wahaczy, na przykład fasolki, czasami są jakieś śruby do pokręcania, albo tak w przypadku dużego Fiata podkładki. Uwaga, tutaj jest górny wahacz, bo Fiat ma dwa wahacze. Ma wahacz dolny, o, i wahacz górny. Oprócz tego jest jeszcze drążek reakcyjny z przodu. I ten wahacz, o, jest tutaj, widzicie, przykręcony do takiego mocowania i to mocowanie tutaj jest przykręcone do podłużnicy samochodu. I tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, o, widać taką podkładeczkę, widzicie? I tymi podkładkami reguluje się kąt pochylenia, czyli im damy im więcej podkładek, tym samochód nam koło bardziej odejdzie górą albo się zbliży. No jest to bardzo trudne, upierdliwe, wymaga wielu czynności. Trzeba odkręcić to, żeby to ściągnąć. Nie jest to takie łatwe, bo tutaj widzimy nakrętkę, słuchajcie, to musimy, żeby to odkręcić, no to trzeba to wszystko ruszyć. Bardzo, bardzo upierdliwa czynność. Mało kto to, <laughs> szczerze mówiąc, z tego co wiem, robił i regulował, ludzie raczej się tym nie przejmowali, ale no to jest oczywiście do zrobienia, natomiast no jest to bardzo, bardzo czasochłonne w tym samochodzie. W nowszych samochodach jest to lepiej często rozwiązane. Na przykład Golf trójka miał w ten sposób, że miał tutaj na mocowaniu amortyzatora takie fasolki i tam się po prostu odkręcało, przykręcało. Tak miały wiele samochodów i to jest dużo lepsze. Jeżeli to występuje właśnie kontrregulacja kąta pochylenia koła, no to wtedy na amortyzatorze, na MacPhersonie jest wtedy to skręcane. Ale w większości współczesnych aut tego już po prostu nie ma. Ale nie jest to jedyny parametr, który chciałem jeszcze dzisiaj poruszyć. Jeszcze jest taki parametr, który nazywa się kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy.
To polega między na tym, że jakbyśmy sobie zwrócili uwagę, zobaczcie, amortyzator idzie, o, taki mamy ekran, może tak, a amortyzator idzie coś takiego, ja to tak, wiecie, no ręką trochę przesadzam, nie? W ten sposób, czyli zwrotnica jest troszkę wysunięta do przodu względem mocowania góry i dołu. O, i względem jakby, jak to powiedzieć, osi jazdy, czyli jakbyśmy sobie zawieszenie podparli, no to właściwie powinno być gdzieś tu, ale ono jest w ten sposób zrobione, czyli jest jakby do przodu przesunięte. No, coś jak wiecie, widelec w rowerze. No, jakbyśmy ten widelec mieli pionowo, pamiętajcie, nie, żaden rower nie ma widelca w ten sposób i tutaj przykręconego przedniego koła, tylko zawsze jest widelec, prawda, albo jest taki wygięty, albo jest takie mocowanie, nie? Jak sobie spojrzymy na to na rower, dlaczego tak jest? No, z prostej przyczyny. Spróbujcie sobie założyć to odwrotnie, zobaczycie, że się nie da jechać. Musi to być takie do przodu, coś jakbyśmy taczką jechali i tak samo to musi być wyprzedzone. Im ten kąt wyprzedzenia jest różny, mniejszy lub większy, to też ma wpływ na jazdę samochodem. Jak nam auto się prowadzi, jak nam auto skręca. Jak zrobimy bardzo duży kąt, jakbyśmy to bardzo tutaj wysunęli, to bardzo trudno by nam się na przykład skręcało też samochodem, zwłaszcza takim bez wspomagania kierownicy oczywiście. Natomiast gdybyśmy go zrobili bardziej pionowo, to powodowało nam złe właściwości prowadzeniu się samochodu. To tak, wiadomo, upraszczając. Jak reguluje się taki kąt wyprzedzenia? We współczesnych autach praktycznie się to nie reguluje. I to jest też z drugiej strony problem, jeżeli te auta mają boom, no to wtedy składacze tego powypadkowi, czasami widziałem różne rzeczy, kombinują, rozwiercają, przesuwają, przespawywają, żeby po prostu sobie gdzieś ustalić i to, że mamy krzywą podłużnicę, żeby to jakoś zniwelować, albo krzywe sanki, których nie ma jak przykręcić. Natomiast w dużym Fiacie regulowało się to dwojako. Górny wahacz tutaj jest, o, tego nie widać, ale tu jest z tej strony on jest przykręcany, za tym jest taka nakrętka i tu teraz jest brudne, ale tutaj po prostu daje się podkładki. Im damy więcej podkładek, to spowoduje, że nam ten wahacz albo odejdzie, albo się zbliży. No i podstawową regulacja jest oczywiście tutaj na drążku reakcyjnym jest nakrętka i z drugiej strony jest też nakrętka, już Wam pokażę. O! W ten sposób, czyk, czyk, czyk. No i po prostu wiecie, no, tymi nakrętkami wymaluzujemy, przestawiamy. O, może tak. Jeżeli poluzujemy obie te nakrętki, to w ten sposób ten drążek albo w tą stronę sobie bierzemy, albo w tą stronę skręcamy. No i to wszystko nam powoduje, że cały dolny wahacz, o, on się nam przemieszcza albo do przodu, albo do tyłu. I to jest taka podstawowa regulacja, którą można zrobić. Ta regulacja jest oczywiście dużo, dużo bardziej skomplikowana i właściwie ją, chyba z tego co kojarzę, tak naprawdę powinno się robić, jeżeli auto jest fabrycznie, to tego się nie rusza. Ale jeżeli auto właśnie miało jakieś przygody, to się chyba w tym była szansa, żeby tutaj uratować, po prostu jakieś zniwelować to. Oczywiście ktoś przerabiał Fiata do sportu, to sobie mógł bardziej tutaj jeszcze Dzięki temu ustawiać to zawieszenie, natomiast zazwyczaj podstawowa regulacja wyprzedzenia to była właśnie tędy. Źle ustawiony Fiat z takim właśnie kątem wyprzedzenia, to efekt był na przykład ciężko bardzo kręcącej się kierownicy, albo jak ktoś źle ustawił to auto, nie można było ustawić zbieżności. Albo nie można było tym samochodem w ogóle jechać, bo na przykład dziwnie skręcał, dziwnie się zachowywał, nieprzewidywalnie się prowadził. No i generalnie to jest właśnie też efekt tego, że jak macie auto, no już współczesne, nie mówię o dużym Fiacie, ale jest powypadkowe i ten kąt wyprzedzenia jest źle ustawiony, bo gdzieś tam odpłynął w mroku dziejów, no to auto może być właśnie problem z ustawieniem zbieżności, albo może być problem z tym, że jakoś auto wam się dziwnie zachowuje. Tutaj mamy Forda Focusa 2 i na jego przykładzie sobie omówimy to zawieszenie współczesnego samochodu, takiego no współczesnego nam, które najczęściej występuje, i pytanie właśnie, no a dlaczego tutaj nie regulujemy? No bo tutaj nie ma co regulować. Wszystko, czy wahacz na obu tulejach, przedniej i tylnej, czy tutaj sobie jest przykręcony do wózka, tak? Sworzeń wahacza, nie ma żadnej regulacji zasadniczo, przykręcamy go, wkładamy w zwrotnicę. Amortyzator tutaj jest tego typu typowy fordowy uchwyt, nie ma żadnej tutaj regulacji. Tu nie ma takich śrub, jak na przykład jest no, w Astrach, na przykład w Astrach, gdzie mamy uchwyt na dwie śruby i tam zasadniczo nie bardzo się to reguluje, natomiast rzeczywiście jest możliwość jakiejś minimalnej regulacji kąta pochylenia koła. U góry po prostu wkręcamy MacPherson i tutaj już nic nie regulujemy. Jedynym elementem, który podlega regulacji, jest właśnie zbieżność kół. Tutaj mamy drążek kierowniczy, który wychodzi z przekładni kierowniczej, o tam, wchodzi w tak zwaną końcówkę kierowniczą, która wchodzi do wąsa zwrotnicy. W ten sposób regulujemy właśnie zbieżność w tym samochodzie i w większości współczesnych aut z klasycznym zawieszeniem typu właśnie MacPherson. Tak samo jest w Golfach, Astrach, we wszystkich właściwie tych właśnie takich kompaktach, segment B i tak dalej. Rozwiązanie jest najbardziej powszechne. Nie jest jedyne oczywiście, bo na przykład Passat B5 miał zupełnie inaczej zawieszenie i te wszystkie jego pochodne tam Audiki i tak dalej. Więc no czasami to bywa inaczej. Troszeczkę inaczej jest też, kiedy nie mamy zawieszenia MacPherson typowego, tak jak na przykład, nie wiem, Honda Accord, Alfa Romeo, generalnie właściwie chyba wszystkie, Nissan Primera, o ile pamiętam, on też miał troszkę inaczej to rozwiązane, więc właśnie jak jest wielowahacz z przodu, o tak to powiedzmy, wielowahacz, dwuwahacz, no to wtedy jest troszkę inaczej. Kiedy nie ma MacPhersona, a właściwie we wszystkich autach z MacPhersonem tak to wygląda. Mówię, to nie jest tak, że te parametry tutaj nie występują, takie jak pochylenie koła, kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy.
Natomiast po prostu one nie podlegają zasadniczej regulacji. Tylko jedyne co, to tutaj kontrnakrętka, którą odkręcamy i następnie przy pomocy kręcenia tym drążkiem, tu jest po prostu śruba, która jest wkręcona w końcówkę drążka kierowniczego, która jest tak naprawdę nakrętką. I wkręcając, wykręcając, zwiększamy ten dystans lub zmniejszamy. Zwiększamy lub zmniejszamy, co nam po prostu przestawia koła i regulujemy w ten sposób zbieżność, rozbieżność. Ustawiamy tyle, ile powinno być, tyle, ile producent przewidział, a nie bezpiecznie na zero, jak robią co niektórzy. Także jak widzicie, no nie ma tych możliwości regulacji we współczesnym samochodzie dużo. Mówię, nie we wszystkich. Są takie auta albo jakieś auta sportowe, gdzie są jakieś możliwości przestawiania. Natomiast generalnie w popularnych samochodach, takich, którymi najczęściej jeździmy, jest tylko do ustawiania zbieżność kół. Przynajmniej jeżeli chodzi o przód. Co jeszcze tutaj warto dodać? Oczywiście problem rodzi się wtedy, kiedy auto miało jakiś puk-puk i kiedy miało jakieś dzwona, jakbyśmy to nie nazwali, no to wtedy widać po prostu, że coś jest nie tak, że na przykład może być przekrzywiona podłużnica, wózek i tak dalej. I wtedy jest problem, no bo nie ma jak uciekać. Oczywiście, że tak powiem, składacze takich powypadkowych samochodów różne triki stosują i <laughs> robienie fasolek łącznie. No, widziałem cudaczne rzeczy. Bo to widziałem rozwiercanie na przykład mocowań na większe i w ten sposób robienie tak zwanej fasolki w cudzysłowie, dzięki czemu można było na przykład mocowanie przesuwać i skręcanie. Oczywiście skręcanie na pałę, a potem jeszcze na przykład obspawanie, żeby się tego nie przesuwało. No różne, różne rzeczy widziałem. To już tam mówię, historia. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o współczesny samochód, żebyśmy sobie mogli zrozumieć, co tak naprawdę ustawiamy i kiedy ustawiamy zbieżność w takim współczesnym aucie. No wtedy, kiedy na przykład wymienialiście drążek, końcówkę tą kierowniczą, wtedy, kiedy wymienialiście wahacz. Dlatego, że jaki byście nie kupili, nawet oryginalny, on może się różnić montażem. Dwa, on może, już go inaczej przykręcicie, na przykład na tutaj w przypadku Forda, tutaj, czy tam mamy to mocowanie, o widzicie, tu jest moc, o już, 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 to są śruby, które mocują tą tylną tuleję, no zawsze to się inaczej będzie zrobione, na przykład jeżeli będzie tą tuleję, zawsze to inaczej przykręcicie, po każdej wymianie wahacza, po każdej wymianie końcówki, drążka kierowniczego oraz także, już mam tutaj sworznia zwrotnicy, gdzie on jest tutaj, sworznia zwrotnicy, musimy obowiązkowo ustawić zbieżność. Kiedy nie musimy, tylko po łączniku. Po łączniku nie musimy, bo łącznik nie ma wpływu na to. Tak, no bo on... Natomiast jeżeli wymieniliście amortyzatory, a zostawiliście sprężynę, czy wtedy trzeba wymienić, ustawić zbieżność? Teoretycznie nie, bo rzeczywiście ktoś mógł powiedzieć, że no nie, wymieniłem tylko to i co się miało zmienić. Albo kiedy wymieniliście sprężynę, a zostawiliście amortyzator na przykład. No to co się miało zmienić? Słuchajcie, zmieniło się prawdopodobnie, mógł się zmienić kąt pochylenia koła. Kąt pochylenia koła, to co Wam pokazywałem. A ten kąt pochylenia koła ma wpływ także na zbieżność. Co powoduje, że i tak po wymianie na przykład sprężyn Lub też amortyzatorów. Kiedy to wszystko rozkręciliście, skręciliście, słuchajcie, kupicie drugi amortyzator, zamiennik, nawet jakbyście kupili oryginał, no ale mało kto robi, przeważnie kupujemy zamienniki, one mogą minimalnie różnić się parametrami, na przykład tutaj tego osiągnięcia, co powoduje, że zmienić się może nam kąt pochylenia koła. Już pomijam takie detale, jak to, że to możecie na przykład troszeczkę przesunąć w czasie montażu w tą czy w tą. Okej, to nie masz takiego wpływu, mówię, no zależy jakie macie też opony koła, to nie jest aż takie, żeby super miało to wpływ, to jest prawda. Natomiast na przykład, kiedy założycie nowe sprężyny, samochód inaczej siądzie. Zakładacie nowe sprężyny lub wasz mechanik założy wam nowe sprężyny, to nie jedziemy też od razu na zbieżność. Ewentualnie, jeżeli ktoś tak ma taką możliwość, na przykład jakiś warsztat, który od razu wymienia na przykład wam sprężyny, amortyzatory, MacPhersony i on wtedy wstępnie ustawia zbieżność, tak żebyście mogli pojeździć. Ale przejeżdżamy na przykład kilkadziesiąt kilometrów, niech to wszystko się ułoży, ta sprężyna troszkę siądzie, amortyzator zacznie pracować, też to wszystko, to się mówi, jak to się mówi, ułoży się i wtedy na przykład po takich 100 kilometrach jedziemy już na konkretne ustawienie zbieżności, dlatego że może nam się zmienić. I tak jest, rzeczywiście, to już też się przekonałem nieraz, że trzeba trochę pojeździć i wtedy ustawić zbieżność, dlatego że ta wstępnie ustawiona zbieżność, ona się może zmienić. Po prostu siądzie to całość, zmienia się kąt pochylenia koła i przez to zmienia się też zbieżność. To koło, które Wam się może troszeczkę ze względu na siądnięcie zawieszenia, może się, mówię, zmienić kąt pochylenia koła i wtedy trzeba będzie tutaj jeszcze doregulować na tym. Także zobaczcie, to wszystko jest ze sobą jednak powiązane, tak? To, co Wam pokazywałem. Jak widzieliście na przykładzie Forda Focusa, we współczesnym samochodzie jest to wszystko troszeczkę inaczej rozwiązane. Dużo mamy mniej możliwości regulacyjnych. Tak naprawdę jest to dla użytkownika, uważam, dobre. No, po prostu powtarzalność, ta produkcja maszynowa, komputerowa sprawiła, że nie trzeba robić aż tak dużych luzów montażowych, że tak powiem, tylko wszystko można po prostu już jakby zrzucić na komputery, na jakość wykonania, na kontrolę i tylko ta zbieżność nam zostaje, no bo tam rzeczywiście ona jakaś tam musi być gdzieś, chociaż właśnie to regulowane, gdzieś to zniwelowane. To jest jedyny tak naprawdę najczęściej we współczesnych, normalnych samochodach element do korekcji. No dobra. No to jeszcze, jak widzicie, tutaj w takim dużym Fiacie było dużo więcej takich opcji do regulowania, także kiedyś musieli się dużo bardziej napocić i właściciele, i użytkownicy, i mechanicy przy takich samochodach. I na koniec oczywiście pytanie, co powoduje nam źle ustawiona zbieżność? O, bo ktoś może powiedzieć, o, zdzierają mi się opony. Tak, to jest jakby efekt przede wszystkim ekonomiczny, ale nie tylko. Źle ustawiona zbieżność, źle ustawiona geometria powoduje, że auto nam się gorzej prowadzi, mniej pewnie. Przy 50 na godzinę, jak ja to mówię, wszystko się dobrze prowadzi. Ale jeżeli kupujecie samochód, wyjedźcie, jeżeli to możliwe, pojedźcie sobie tą niedozwoloną stówką.
I zobaczcie wtedy, co się dzieje. Źle ustawiona geometria, źle ustawiona zbieżność, jeżeli ktoś jest wprawiony w jeżdżenie samochodem, od razu wyczuje, że coś jest nie tak. Auto może nam wtedy myszkować. Auto może nam się wtedy źle zachowywać, szczególnie w zakrętach. Możemy czuć, że jest jakieś niepewne, nieprzewidywalne, szczególnie na mokrej nawierzchni, na łukach. Może po prostu wyjeżdżać na przykład nam przodem, jeżeli ma ustawione zbyt zbieżnie koła, może wyjeżdżać przodem. Tutaj jest uwaga oczywiście, jeżeli mamy auto tylnio-napędowe, bardzo często właśnie zbieżność jest wtedy na plusie, by tą podsterownością przedniej osi redukować nadsterowność tylnego napędu, choć oczywiście większość współczesnych samochodów to już robi na innych spodach, są, wiecie, no to się tyczy może takich starszych aut, powiedzmy lat 90., kiedy nie było tych systemów jeszcze tak powszechnych jak teraz, ABS-ów, ESP. Teraz to robi elektronika, natomiast kiedyś w ten sposób tak robiono, że właśnie przednia, tak jak zresztą duży Fiat ma też mocno, on powinien mieć 3 plus minus 1 mm zbieżność przednich kół, czyli bardzo dużo na współczesne standardy, by niwelować nadsterowność tylnej osi. I tak samo było na przykład w Mercedesach choćby, też w ten sposób miały ustawioną zbieżność, że właśnie <clears throat> żeby niwelować tą nadsterowność tego tylnego napędu. Jeżeli to macie źle ustawione, albo nawet za bardzo macie z kolei przód rozbieżnie, a to będzie w ogóle też jest ciekawe, zbyt bardzo rozbieżnie ustawione koła. <clears throat> Zjadą nam opony, to jest jedna rzecz, ale od razu poczujecie, że na przykład auto właśnie ciężej Wam się manewruje tym samochodem i wcale nie będzie on się dużo lepiej prowadził. To nie jest tak, że on nagle spowodujecie, że nie będzie podsterowny. Nie, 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 to tak nie działa. Źle ustawiona zbieżność, źle ustawiona geometria powoduje niepewność, źle prowadzenie auta, niebezpieczeństwo nawet, może zwłaszcza kiedy są gorsze warunki pogodowe, może powodować, że samochód może wpaść w poślizg. Dlatego to jest ważne, żeby wszystko było prawidłowo ustawione tak jak należy. Mam nadzieję, że dzisiejszym filmikiem dałem Wam odpowiedź na kilka pytań. No i jeżeli się podobało, obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja. Jeżeli możecie, jeżeli jesteście w stanie, zachęcam do wspierania kanału. Dziękuję, cześć.